Jak często powinni kąpać się seniorzy po siedemdziesiątym roku życia? Siedem szokujących faktów, które musisz znać. Przez lata wpajano nam, że im częściej się myjemy, tym lepiej. Jednak wraz z wiekiem ciało ma inne potrzeby, a dotychczasowe nawyki mogą przynosić więcej szkody niż pożytku. Czy kiedykolwiek brałeś pod uwagę, że codzienna ciepła kąpiel może stać się dla ciebie bardziej szkodliwa niż pomocna, zwłaszcza gdy ukończyłeś siedemdziesiąt lat? Ciepła woda, którą zawsze kojarzyłeś z relaksem, w rzeczywistości stopniowo osłabia twoją skórę, odbiera jej naturalną ochronę i sprawia, że stajesz się bardziej podatny na infekcje. To, co działało w młodości, teraz może nie być już najlepszym rozwiązaniem. Prawda na temat higieny seniorów jest inna niż się powszechnie uważa, a to, co za chwilę usłyszysz, może cię naprawdę zaskoczyć. W tym filmie odkryjesz, jak często naprawdę powinieneś się kąpać, by dbać o skórę, zdrowie i dobre samopoczucie. Pomówimy również o tym, jakie błędy popełniają seniorzy, nie zdając sobie sprawy, że mogą sobie szkodzić. Omówimy siedem faktów, które mogą całkowicie zmienić twoje podejście do codziennej higieny. Zostań ze mną do końca, bo podzielę się również prostą metodą zatwierdzoną przez ekspertów, która pomoże ci zachować świeżość i komfort bez konieczności ryzykowania upadków w wannie czy pod prysznicem. Ten jeden trik może znacząco podnieść twój komfort życia, a jego pominięcie może prowadzić do niepotrzebnych problemów. Zanim zaczniemy, będzie mi miło, jeśli teraz polubisz ten film i udostępnisz go bliskiej osobie. Twoja aktywność może pomóc szerzyć tę ważną wiedzę. Fakt numer jeden. Codzienne kąpiele mogą szkodzić skórze seniora. Ciało zmienia się z wiekiem, a po siedemdziesiątym roku życia skóra nie jest już taka sama jak kiedyś. Staje się delikatniejsza, cieńsza i bardziej wrażliwa, a to, co przez lata wydawało się podstawą higieny, może teraz powodować więcej szkody niż pożytku. Warstwa zewnętrzna, czyli naskórek, staje się coraz cieńsza, a znajdujące się pod nim struktury osłabiają się wskutek zmniejszonej produkcji kolagenu i elastyny, białek odpowiedzialnych za jędrność i elastyczność skóry. Gruczoły łojowe, które kiedyś zapewniały jej nawilżenie, zaczynają pracować coraz wolniej, a gruczoły potowe nie działają już tak sprawnie, przez co skóra traci zdolność do zatrzymywania wilgoci. W efekcie staje się sucha, podatna na podrażnienia, a nawet pęknięcia. Bez ochronnej warstwy lipidowej, która dawniej zabezpieczała ją przed czynnikami zewnętrznymi, skóra seniora staje się bardziej wrażliwa na uszkodzenia niż kiedykolwiek wcześniej. I teraz wyobraź sobie, że każdego dnia fundujesz jej długą kąpiel w gorącej wodzie, używasz mydeł o silnym działaniu lub moczysz się w wannie przez dłuższy czas. Choć wydaje się to relaksujące, tak naprawdę każda taka kąpiel stopniowo usuwa cenne, naturalne oleje ze skóry, pozostawiając ją bezbronną.
Dermatolodzy alarmują, że to nie jest jedynie kwestia suchości. To początek problemu, który może mieć poważne konsekwencje. Na początku pojawia się napięcie i swędzenie. Skóra pozbawiona warstwy ochronnej zaczyna się łuszczyć i pękać. Te mikrouszkodzenia nie tylko powodują dyskomfort, ale mogą stać się otwartą bramą dla bakterii i drobnoustrojów. Z czasem dochodzi do powstawania stanów zapalnych, a nawet trudno gojących się ran. To, co wydawało się niewinnym skutkiem ubocznym kąpieli, może prowadzić do infekcji i problemów zdrowotnych, których można by łatwo uniknąć. Nie można też zapominać o codziennych trudnościach, które dotykają wielu seniorów. Swędzenie skóry może utrudniać sen, powodując zmęczenie i rozdrażnienie w ciągu dnia. Łuszczące się fragmenty skóry mogą drażnić przy każdym ruchu, przyklejając się do ubrań i wywołując nieprzyjemne uczucie szorstkości. A co z osobami, które mają trudności z poruszaniem się? Dla nich każda kąpiel to wyzwanie, a jeśli do tego dochodzi dodatkowy ból podrażnionej skóry, codzienna higiena staje się niepotrzebną udręką. Naukowcy podkreślają, że gorąca woda przyspiesza ten proces, rozpuszczając tłuszcze odpowiedzialne za ochronę skóry, a zasadowe mydła zaburzają jej naturalne P H, które w zdrowym stanie wynosi od czterech i pół do pięciu i pół. Gdy skóra traci równowagę, staje się łatwym celem dla drobnoustrojów, alergenów i innych szkodliwych czynników. Skóra, która w młodości bez problemu radziła sobie z podrażnieniami, teraz nie ma już tej samej siły obronnej. Codzienne kąpiele mogą niepostrzeżenie osłabiać organizm i zwiększać podatność na infekcje, stany zapalne, a nawet poważniejsze schorzenia skórne. To wszystko prowadzi do ważnego pytania. Czy rzeczywiście potrzebujesz kąpać się codziennie? A może twoja skóra byłaby zdrowsza i silniejsza, gdybyś zmienił swoje podejście do higieny? Fakt numer dwa. Największym zagrożeniem dla seniorów nie jest brud, lecz upadki. Łazienka to jedno z najniebezpieczniejszych miejsc w domu seniora. Wydaje się przestrzenią codziennej higieny, ale w rzeczywistości kryje w sobie poważne zagrożenie. Śliskie podłogi, mokre powierzchnie i ryzyko utraty równowagi, a każde poślizgnięcie może mieć katastrofalne skutki. Lekarze i badacze alarmują, że upadki to jedna z głównych przyczyn urazów i śmierci wśród osób starszych, a częste kąpiele nieświadomie zwiększają to ryzyko. Statystyki są niepokojące. Co czwarta osoba po sześćdziesiątym roku życia upada przynajmniej raz w roku. W przypadku seniorów po siedemdziesiątce prawdopodobieństwo to wzrasta, ponieważ organizm stopniowo traci siłę i zdolność do szybkiej reakcji. Mięśnie słabną, równowaga się pogarsza, a choroby takie jak osteoporoza czy artretyzm dodatkowo utrudniają poruszanie się. Co to oznacza w praktyce? Każdy upadek może skończyć się złamaniem biodra, urazem głowy, a nawet koniecznością hospitalizacji. Mokre kafelki, mydlana piana i gładka powierzchnia wanny czy prysznica to pułapki, które każdego dnia czyhają na osoby starsze.
Codzienne kąpiele to nie tylko kwestia higieny, to również codzienna konfrontacja z zagrożeniem. Wystarczy chwila nieuwagi, jeden niepewny krok, by znaleźć się na podłodze. Do tego dochodzi para wodna, która ogranicza widoczność, gorąca woda mogąca powodować osłabienie, a także konieczność podnoszenia nóg przy wchodzeniu i wychodzeniu z wanny. Każdy z tych elementów sprawia, że rutynowe mycie może stać się niebezpiecznym wyzwaniem. Największe ryzyko pojawia się w momentach zmęczenia. Rano, gdy organizm dopiero budzi się do życia, lub wieczorem, gdy czujemy wyczerpanie po całym dniu. Wtedy koncentracja jest mniejsza, a siła w nogach nie taka jak kiedyś. Upadek nie oznacza tylko bólu czy siniaka. W starszym wieku każda kontuzja może oznaczać długą rekonwalescencję, ograniczenie sprawności, a w najgorszym wypadku utratę samodzielności. Zmniejszenie częstotliwości kąpieli to jedna z najprostszych metod na ograniczenie ryzyka. Mycie całego ciała co drugi dzień, a nawet dwa trzy razy w tygodniu, wystarcza, by zachować czystość, a jednocześnie unikać zbędnych wizyt w łazience. Dodatkowo można stosować wilgotne ręczniki do odświeżenia kluczowych obszarów ciała, co pozwala utrzymać higienę bez narażania się na poślizgnięcie czy utratę równowagi. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak poważne konsekwencje może mieć jeden nieprzemyślany ruch w łazience. Dla seniorów, którzy mieszkają samotnie, każdy upadek może oznaczać godziny czekania na pomoc, a czasem nawet konieczność przeprowadzki do placówki opiekuńczej. Oczywiście można montować uchwyty, używać mat antypoślizgowych i inwestować w bezpieczne prysznice, ale najskuteczniejszym sposobem jest ograniczenie samej ekspozycji na zagrożenie. Mniej kąpieli oznacza mniej sytuacji, w których może dojść do wypadku. Badania potwierdzają, że seniorzy, którzy dostosowują swoje nawyki do rzeczywistości swojego wieku, cieszą się lepszym zdrowiem i dłużej pozostają samodzielni. Prawdziwa troska o zdrowie to nie tylko dbanie o czystość, ale przede wszystkim unikanie sytuacji, które mogą zagrozić życiu. A co tak naprawdę jest groźniejsze? Drobny zapach potu czy poważna kontuzja, która może zmienić wszystko? Jeśli uważasz, że te informacje są ważne, napisz w komentarzu bezpieczeństwo przede wszystkim. Fakt numer trzy. Mniejsza ilość kąpieli zmniejsza ryzyko infekcji. Przyjęło się sądzić, że im częściej się myjesz, tym zdrowszy jesteś, ale czy to prawda? Dla osób po siedemdziesiątym roku życia rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Okazuje się, że ograniczenie częstotliwości kąpieli może skutecznie zmniejszyć ryzyko infekcji i pomóc skórze zachować naturalną odporność. Brzmi zaskakująco? A jednak to fakt, który potwierdzają badania naukowe. Eksperci, którzy przez lata analizowali stan skóry seniorów, zauważyli wyraźny schemat. Im rzadziej kąpiel, tym mniej problemów z jej uszkodzeniami. A każde, nawet najmniejsze pęknięcie w przesuszonej skórze to otwarte drzwi dla bakterii i wirusów.
W młodości skóra szybko się regeneruje, ale w późniejszych latach ten proces znacząco zwalnia. Starzejąca się skóra jest cienka, delikatna i bardziej podatna na podrażnienia, a gojenie się ran trwa dłużej niż kiedyś. Gdy naturalna bariera ochronna skóry zostaje osłabiona przez zbyt częste mycie, ryzyko infekcji rośnie. Bakterie takie jak gronkowiec złocisty czy paciorkowce mogą łatwo przeniknąć przez uszkodzoną skórę, powodując poważne problemy, od stanów zapalnych, przez bolesne owrzodzenia, aż po ciężkie zakażenia, które mogą wymagać hospitalizacji. Co sprawia, że częste kąpiele są tak szkodliwe? Klucz tkwi w tym, jak działają woda i środki myjące. Gorąca woda dosłownie wypłukuje ochronne lipidy, które utrzymują skórę nawilżoną i elastyczną. Agresywne mydła dodatkowo naruszają strukturę białek skóry, osłabiając jej zdolność do regeneracji. Wystarczy delikatne potarcie ręcznikiem czy kontakt z szorstkim materiałem, by osłabiona skóra pękła, tworząc małe ranki, niewielkie, ale wystarczające, by bakterie mogły się przez nie przedostać. A teraz pomyśl o tym. Jeśli myjesz się codziennie, twoja skóra nigdy nie ma czasu, by się odbudować. Każdego dnia ponownie pozbawiasz ją jej naturalnych mechanizmów ochronnych, czyniąc ją coraz bardziej podatną na uszkodzenia. To błędne koło, które prowadzi do suchości, swędzenia, a w dłuższej perspektywie do poważniejszych problemów zdrowotnych. Z kolei seniorzy, którzy ograniczają kąpiele do dwóch, trzech razy w tygodniu, pozwalają swojej skórze odpocząć i odbudować naturalną warstwę ochronną. To nie oznacza rezygnacji z higieny. Miejscowe oczyszczanie ciała wilgotną ściereczką, szczególnie w miejscach bardziej podatnych na pot i bakterie, takich jak pachy czy okolice intymne, jest w zupełności wystarczające, by zachować świeżość i zdrowie skóry. Taka zmiana nawyków to nie tylko kwestia komfortu, ale realna korzyść zdrowotna. Mniej podrażnień, mniej bolesnych pęknięć, mniej wizyt u lekarza, to wszystko przekłada się na lepsze samopoczucie i większą niezależność. A jeśli można zmniejszyć ryzyko infekcji tak prostym sposobem, to czy nie warto spróbować? Jeśli to, co słyszysz, daje ci do myślenia, daj mi znać w komentarzu, wpisując „słucham i uczę się”. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zachęcam cię do kliknięcia subskrypcji i włączenia powiadomień, aby nie przegapić kolejnych wartościowych treści. Twój udział pomaga nam tworzyć jeszcze lepsze materiały dla ciebie i innych seniorów. Fakt numer cztery. Twoja skóra ma własny system oczyszczania.
Choć może się wydawać, że skóra wymaga ciągłego mycia, w rzeczywistości posiada doskonale zaprojektowany mechanizm samooczyszczania. To żywy ekosystem pełen dobroczynnych bakterii, naturalnych olejków i delikatnej równowagi P H, które razem dbają o jej kondycję, chroniąc przed wysuszeniem i infekcjami. To właśnie te elementy sprawiają, że skóra potrafi radzić sobie sama, o ile pozwolisz jej działać zgodnie z jej naturalnym rytmem. Dla osób starszych, których skóra staje się coraz cieńsza i bardziej wrażliwa, zbyt częste kąpiele mogą przynieść więcej szkody niż pożytku. Każde mycie usuwa nie tylko brud, ale i naturalną barierę ochronną, pozostawiając skórę narażoną na podrażnienia, suchość, a nawet infekcje. Ograniczenie częstotliwości kąpieli i pozwolenie ciału na utrzymanie własnej równowagi to sposób, by zachować zdrowie skóry i zapobiec jej przedwczesnemu osłabieniu. Sekretem tego naturalnego systemu jest mikrobiom skóry, niewidzialna społeczność pożytecznych mikroorganizmów, które tworzą pierwszą linię obrony przed szkodliwymi bakteriami i grzybami. Dalekie od bycia zagrożeniem, te niewielkie organizmy pomagają w rozkładaniu potu, złuszczaniu martwych komórek oraz produkcji substancji o właściwościach antybakteryjnych. Można powiedzieć, że skóra ma swoje własne miniaturowe wojsko, które każdego dnia walczy o jej zdrowie. Naturalne sebum, czyli oleista substancja wytwarzana przez gruczoły łojowe, działa jak tarcza, zatrzymując wilgoć i zapobiegając przesuszeniu. Do tego dochodzi proces odnowy komórkowej, który regularnie usuwa martwe komórki naskórka, utrzymując skórę czystą i świeżą. Wszystko to dzieje się bez konieczności agresywnego mycia. Wystarczy, że pozwolisz skórze pracować w jej własnym tempie. Jednak częste kąpiele mogą zaburzyć ten precyzyjny system. Gorąca woda wypłukuje ochronne oleje, pozostawiając skórę suchą i podatną na pęknięcia. Silne mydła o wysokim P H eliminują nie tylko szkodliwe drobnoustroje, ale także te, które pomagają utrzymać równowagę skóry. To właśnie dlatego seniorzy, których skóra jest już delikatniejsza, mogą doświadczać większego ryzyka podrażnień, egzemy czy infekcji, jeśli myją się zbyt często. Badania wskazują, że nadmierna higiena może prowadzić do osłabienia naturalnych mechanizmów obronnych skóry. W efekcie, zamiast zdrowej i zadbanej cery, pojawiają się suchość, swędzenie i skłonność do mikrouszkodzeń, które mogą prowadzić do poważniejszych problemów skórnych. Tymczasem ograniczenie kąpieli do kilku razy w tygodniu pozwala zachować równowagę mikrobiologiczną i nie pozbawia skóry jej naturalnej ochrony. Nie oznacza to oczywiście, że higiena powinna zostać całkowicie zignorowana. Kluczowe obszary, takie jak pachy, pachwiny czy stopy, mogą wymagać częstszego mycia, ale reszta ciała doskonale radzi sobie sama.
Dzięki temu skóra seniora pozostaje w lepszej kondycji, nie traci swojej elastyczności i zachowuje zdolność do regeneracji. W przeszłości ludzie nie kąpali się codziennie, a mimo to ich organizm doskonale funkcjonował. Dopiero w dwudziestym wieku intensywna higiena stała się standardem, często ignorując fakt, że skóra sama wie, jak się chronić. Seniorzy mogą czerpać z tej mądrości i zaufać swojemu ciału, które przez całe życie nauczyło się dbać o siebie. Efekt? Zdrowsza, bardziej odporna skóra, mniej podrażnień i większy komfort na co dzień. Czasami mniej znaczy więcej, a w przypadku pielęgnacji skóry ograniczenie mycia może być najlepszym sposobem na jej długowieczność i zdrowie. Fakt numer pięć. Eksperci twierdzą, że raz lub dwa razy w tygodniu to wystarczająco. Przygotuj się na zaskakujące odkrycie, które może całkowicie zmienić Twoje podejście do codziennej higieny. Wielu ekspertów w dziedzinie geriatrii i dermatologii coraz częściej podkreśla, że seniorzy po siedemdziesiątym roku życia powinni kąpać się nie częściej niż raz lub dwa razy w tygodniu. Czy to oznacza, że higiena nie jest ważna? Wręcz przeciwnie. Chodzi o to, aby dostosować ją do realnych potrzeb dojrzałego organizmu. Twoja skóra nie jest już taka sama jak kilkadziesiąt lat temu. Staje się cieńsza, bardziej wrażliwa i ma mniejszą zdolność do zatrzymywania wilgoci. Codzienne kąpiele, szczególnie z użyciem mydła o silnym działaniu, mogą pozbawić ją naturalnej warstwy ochronnej, prowadząc do podrażnień, suchości, a nawet pęknięć. Tymczasem ograniczenie częstotliwości mycia może pomóc zachować jej zdrowie i równowagę. To nie tylko teoria, za tymi zaleceniami stoją konkretne badania. Naukowcy wskazują, że nadmierna higiena u seniorów może zwiększać ryzyko uszkodzeń skóry, wywoływać stany zapalne, a nawet sprzyjać infekcjom. Z drugiej strony pozwolenie skórze na regenerację i utrzymanie jej naturalnej bariery ochronnej sprawia, że jest ona bardziej odporna na działanie czynników zewnętrznych. Oczywiście nie oznacza to, że masz całkowicie rezygnować z dbania o siebie. Wszystko sprowadza się do świadomego podejścia. Mycie miejsc, które wymagają szczególnej uwagi, takich jak pachy, twarz czy okolice intymne, w zupełności wystarcza, aby utrzymać świeżość i dobre samopoczucie. Czasami wystarczy wilgotna ściereczka, aby poczuć się czysto i komfortowo, bez konieczności codziennego wchodzenia pod prysznic. Warto też spojrzeć na ten temat z historycznej perspektywy. Jeszcze sto lat temu ludzie nie kąpali się codziennie, a mimo to radzili sobie doskonale. Codzienna kąpiel to stosunkowo nowy nawyk, wprowadzony głównie przez rozwój przemysłu kosmetycznego i reklamy, które wpajały przekonanie, że tylko częste mycie gwarantuje higienę.
Jednak organizm człowieka funkcjonował dobrze na długo przed pojawieniem się współczesnych środków czystości. Seniorzy, którzy zdecydują się na rzadsze kąpiele, mogą zauważyć wiele korzyści: mniej podrażnień, bardziej nawilżoną skórę i większy komfort na co dzień. Dodatkowo oszczędzają czas i energię, co w starszym wieku ma niebagatelne znaczenie. To nie jest kwestia zaniedbania, ale przemyślanej troski o własne zdrowie. Paradoksalnie czasami mniej znaczy więcej, a w tym przypadku mniej kąpieli może oznaczać lepszą kondycję twojej skóry i ogólne samopoczucie. Fakt numer sześć. Codzienne kąpiele mogą być dla seniorów wyczerpujące. Dla młodszych ludzi kąpiel to zaledwie chwila relaksu, ale w późniejszych latach życia może stać się wymagającym wysiłkiem, który odbiera siły i obciąża organizm. Naukowcy coraz częściej zwracają uwagę na to, jak duży wpływ na zdrowie seniorów ma codzienne mycie, podkreślając, że intensywna pielęgnacja ciała może prowadzić do osłabienia, przemęczenia, a nawet groźnych dolegliwości. To, co kiedyś było zwykłą rutyną, wejście pod prysznic, stanie pod strumieniem wody czy wychodzenie z wanny, w starszym wieku staje się prawdziwym wyzwaniem. Osłabione mięśnie, sztywniejące stawy oraz zmniejszona wydolność organizmu sprawiają, że każdy ruch wymaga ogromnego wysiłku. Częstsze kąpiele oznaczają więc nie tylko większe zmęczenie, ale i zwiększone ryzyko nadwyrężenia ciała. Zmniejszenie częstotliwości mycia nie tylko chroni skórę i zapobiega upadkom, ale także pozwala oszczędzić energię, zmieniając kąpiel z uciążliwego obowiązku w bardziej komfortowy i przyjemny rytuał. Obciążenie organizmu podczas kąpieli jest złożone, a według wielu badań samo stanie pod ciepłym prysznicem przez dziesięć do piętnastu minut może negatywnie wpływać na układ sercowo-naczyniowy. U osób starszych, zwłaszcza tych z problemami krążeniowymi, gorąca woda rozszerza naczynia krwionośne, co może skutkować gwałtownym spadkiem ciśnienia, zawrotami głowy, a nawet omdleniem. A w śliskiej łazience nie trudno wtedy o groźny upadek. To jednak nie wszystko. Dla seniorów zmagających się z chorobami płuc, takimi jak przewlekła obturacyjna choroba płuc, P O C H P, para wodna może utrudniać oddychanie i sprawiać, że kąpiel zamiast odprężenia przynosi duszności i dodatkowy wysiłek. Prawie połowa osób po sześćdziesiątym piątym roku życia cierpi na zapalenie stawów, a to oznacza, że nawet najprostsze ruchy podczas kąpieli mogą być źródłem bólu. Sięganie do pleców, schylanie się, by umyć nogi, czy nawet trzymanie mydła w dłoni mogą prowadzić do zaostrzenia stanu zapalnego, zmieniając codzienną higienę w bolesną walkę z własnym ciałem. Dodatkowo, wchodzenie i wychodzenie z wanny wymaga równowagi i stabilności, a u osób starszych, zwłaszcza tych z neuropatią osłabiającą czucie w stopach, każda niepewność ruchu zwiększa ryzyko upadku.
Trudności nie kończą się jednak na samej kąpieli. Osuszanie ciała, ubieranie się i dosięganie trudno dostępnych miejsc mogą pochłaniać ostatnie resztki energii. Niektórzy seniorzy po kąpieli czują się tak zmęczeni, że potrzebują długiego odpoczynku, a u wielu stan ten utrzymuje się przez cały dzień, ograniczając aktywność, odbierając siły na spacer, przygotowanie posiłku czy rozmowę z bliskimi. U osób z osłabioną kondycją zbyt częste kąpiele mogą prowadzić do chronicznego wyczerpania, które stopniowo odbiera im samodzielność. Tymczasem mycie się raz lub dwa razy w tygodniu z wykorzystaniem krzesła pod prysznicem i ręcznego natrysku może znacznie zmniejszyć wysiłek związany z pielęgnacją. To sprawia, że pozostaje więcej energii na to, co naprawdę istotne – cieszenie się dniem, pielęgnowanie pasji czy spędzanie czasu z rodziną. Badania potwierdzają, że rzadsze kąpiele pomagają seniorom zachować siły, poprawiają ich samopoczucie i sprzyjają lepszemu zdrowiu psychicznemu. Ograniczenie częstotliwości mycia nie oznacza rezygnacji z higieny, lecz rozsądne dostosowanie jej do potrzeb organizmu, aby nie tracić cennych sił na czynności, które mogą być równie skuteczne przy mniejszym wysiłku. Fakt numer siedem. Czystość to coś więcej niż kąpiel. Oto prawdziwa rewolucja w myśleniu. Higiena nie sprowadza się jedynie do zanurzania się w wannie czy stawania pod prysznicem. Dla ciebie jako seniora to przełomowa wiadomość. Przekonanie, że codzienne moczenie ciała to jedyna droga do świeżości, jest raczej spuścizną dawnych nawyków niż rzeczywistą koniecznością. Dzisiejsze podejście do higieny pokazuje, że można czuć się komfortowo, schludnie i zdrowo, nie narażając się na potencjalne ryzyko wynikające z częstych kąpieli. Wystarczy sięgnąć po nowoczesne, sprytne rozwiązania, które sprawiają, że dbanie o siebie staje się prostsze i bardziej dostosowane do Twoich potrzeb. Nie chodzi o rezygnację z czystości, lecz o jej mądrzejsze definiowanie, dopasowane do realiów, w których się znajdujesz. Higiena to nie ilość wody, lecz inteligentne wybory, które sprawiają, że Twoje ciało pozostaje zadbane bez zbędnego wysiłku. Każda z metod, które możesz zastosować, to skuteczny sposób na zachowanie świeżości i dobrego samopoczucia. Wilgotne chusteczki to prawdziwa pomoc w codziennej pielęgnacji. Szybko i delikatnie oczyszczają najważniejsze partie ciała, takie jak twarz, pachy czy okolice intymne, bez konieczności stania w śliskiej kabinie czy zanurzania się w wannie. Są łagodne dla skóry, nie wymagają spłukiwania i pozwalają poczuć się odświeżonym w zaledwie kilka chwil.
Mycie rąk to podstawa profilaktyki zdrowotnej. To właśnie na dłoniach gromadzi się najwięcej bakterii, które mogą prowadzić do infekcji. Regularne mycie rąk chroni cię przed chorobami, a jednocześnie nie wymaga mycia całego ciała. Higiena jamy ustnej to nie tylko kwestia świeżego oddechu, ale również zdrowia całego organizmu. Codzienne szczotkowanie, używanie nici dentystycznej i płukanie ust pozwala uniknąć problemów z dziąsłami, a także poważniejszych konsekwencji zdrowotnych. Świeża odzież to kolejny filar codziennej higieny. Ubrania zmieniane każdego dnia pochłaniają wilgoć i nieprzyjemne zapachy, sprawiając, że czujesz się czysto i komfortowo. Jeśli dodasz do tego szybkie przetarcie włosów suchym szamponem lub nałożenie lekkiej mgiełki zapachowej, poczujesz się świeżo bez konieczności wchodzenia do wanny. To nie tylko wygodne, ale i ogromna ulga dla osób starszych, które mierzą się z ograniczeniami ruchowymi. Pomyśl o kimś, kto ma osłabione mięśnie czy bolące stawy. Dla takiej osoby wejście do wanny może stanowić nie lada wyzwanie, podczas gdy przemycie ciała wilgotną chusteczką czy zmiana koszuli są szybkie i bezpieczne. W chłodniejszym klimacie, gdzie mokre włosy i zimne powietrze mogą zwiększać ryzyko przeziębień, proste rozwiązania, jak suchy szampon, mogą okazać się zbawienne. Co więcej, badania geriatryczne potwierdzają, że seniorzy stosujący te alternatywne metody dbania o higienę czują się równie dobrze jak ci, którzy kąpią się codziennie, a jednocześnie rzadziej skarżą się na podrażnienia skóry, swędzenie czy zmęczenie. To także sposób na większą niezależność, możliwość samodzielnego dbania o siebie, bez uzależniania się od harmonogramu opiekunów, daje ogromne poczucie godności i kontroli nad własnym ciałem. Higiena to nie obowiązek, a twój wybór. Nie liczy się liczba kąpieli, ale sposób, w jaki o siebie dbasz. Sprytnie, świadomie i z troską o własne zdrowie. Podsumowując, okazuje się, że w kwestii higieny seniorów po siedemdziesiątym roku życia mniej może oznaczać więcej. Omówiliśmy, jak codzienne kąpiele mogą nie tylko wysuszać skórę i osłabiać jej naturalną barierę ochronną, ale także zwiększać ryzyko upadków i odbierać organizmowi cenną energię. Przekonaliśmy się, że ciało ma swoje sposoby na utrzymanie czystości, a eksperci coraz częściej zalecają kąpiel nie codziennie, a raz lub dwa razy w tygodniu, dostosowaną do indywidualnych potrzeb. To sporo wiedzy do przemyślenia, prawda? Teraz chcę usłyszeć twoje zdanie. Co najbardziej cię zaskoczyło? Który fakt otworzył ci oczy i sprawił, że spojrzałeś na higienę w starszym wieku w nowy sposób? Może pomysł zamiany codziennego prysznica na delikatne przemywanie ciała albo skupienie się na dokładnym myciu rąk? Napisz w komentarzu.
Chętnie poznam Twoją opinię. Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, nie zapomnij go polubić, skomentować i zasubskrybować kanał, by nie przegapić kolejnych ważnych tematów. A teraz kliknij w miniaturę, która pojawiła się na środku ekranu. W kolejnym filmie poznasz trzy kluczowe produkty spożywcze, które każdy senior powinien jeść, by zapobiec skurczom nóg i utrzymać swoje nogi w dobrej kondycji. Do usłyszenia za chwilę. Na sam koniec chcielibyśmy przypomnieć, że nie jesteśmy lekarzami, a ten film ma jedynie charakter informacyjny.